Witam w kolejnym filmiku. Przychodzę z różnymi tematami. Między innymi z tytułowym tematem, czyli o pewnej okazji. Mam nadzieję, że jeszcze ta okazja jest. Ja dopiero co tak naprawdę skorzystałam z tej okazji, także informuję na bieżąco. Jest to okazja kosmetyczna. Jest to okazja, na którą wpadłam, że tak powiem, przez przypadek, a wpadłam tak naprawdę dlatego, że potrzebowałam pewnego produktu kosmetycznego. Ja generalnie unikam zakupów kosmetycznych, chociażby ze względu na to, że mam wszystkiego za dużo, ale pewien produkt już miałam na totalnym wykończeniu, nie robię zapasu tego typu produktów jak kredka do brwi, stąd też musiałam się udać. Ja generalnie popełniłam znowu ten sam błąd. Ja już wielokrotnie sobie obiecywałam, że nie będę kupować kredek do brwi wykręcanych. Ale w końcu się na taką skusiłam, natomiast chyba wolę jednak mimo wszystko strugane do temperowania, ale to już kiedyś o tym mówiłam. Natomiast zdecydowałam się, tylko że była, trafiłam po prostu na promocję, zahaczyłam o Super-Pharm. Akurat Super-Pharm się napatoczyło, <laughs> że tak powiem. I zahaczyłam. Sprawdziłam też przy okazji kwestie perfumowe, jaki jest aktualny stan, jeżeli chodzi o testery w Super-Pharm, dokładnie w tym, którym byłam. Włosy mogą trochę dziwnie wyglądać, ale one sobie jeszcze dosychają, zanim wyjdę. Dlatego, że dzisiaj jest ogólnie chłodniej, także nie wiem, jak będzie z pływaniem w morzu. I chcę, żeby trochę mi podeschły. Ale wracając do tematu, do tematu, więc potrzebowałam kredki do brwi, zahaczyłam, to było Super-Pharm. Sprawdziłam też kwestie perfumowe, stacjonarne. Na kredkę się zdecydowałam. Była promocja na różne marki, między innymi na produkty Eveline czterdzieści procent. Ja w ogóle nawet nie byłam zorientowana, że w ogóle produkty Eveline tak podskoczyły ceną, bo one nie są tylko w Super-Pharm, są też w Rossmannie. Ale ja mówię, od dawna nie śledziłam kwestii jakichś nowości kosmetycznych, nie dokonywałam zakupów kosmetycznych, w ogóle byłam niezorientowana. No, lekko się zdziwiłam, że tak naprawdę, nie wiem, pierwotne ceny za malutką na przykład paletkę czterdzieści parę złotych. To są tak naprawdę, nie wiem jak teraz, ale to, w takich cenach to bywały paletki Colourpop. Bardzo dobre amerykańskiej marki. Nie mówię, że Eveline są to złe produkty, ale zawsze to była taka dosyć e, niedroga marka. Nie mówię, że czterdzieści złotych to jest bardzo dużo za paletkę, ale jakby te ceny po obniżkach mam wrażenie, że są teraz takie, jakie kiedyś, jak pamiętam, Eveline, to były normalne ceny. To były normalne ceny, a przecież i tak bywały jakieś różne akcje promocyjne, ale mniejsze z tym. Więc generalnie chodziło o kredkę do brwi. Znalazłam taką właściwie w kolorze ciemnego blondu, jasnego brązu, także tak, ona wykręcana. Na tej promocji, mówię, lepiej, żebym miała do temperowania, no ale cóż, zapomniałam. Także sobie na razie, póki nic z nią nie nawyrabiam, sobie poużywam. Ale zdecydowałam się na jeszcze dwa produkty. Więc informacja druga o tej promocji, że są w Super-Pharm y, rabaty czterdzieści procent. I to nie, że do czterdziestu procent, tylko konkretnie czterdzieści procent każdej ceny. Co prawda te ceny początkowe są takie, ale na przykład już mogę powiedzieć, yy, wzięłam błyszczyk, dobrze pamiętam, chyba w kolorze numer trzy yy, z Eveline i ja mam go na ustach i lekko konturówkę, ładny efekt, oraz paletkę. Były różne takie właśnie małe paletki w pastelowych kolorach. Wzięłam kolorystykę, gdzie były te takie różowości. Ja mam ją też na oczach. Mam maty i błyski i takie różowe złoto, złotko w kąciku i taki um, też lekko błyszczący, ale taki mniej błyszczący i jasny cień i trochę matów. Ja już tę paletkę poużywałam kilka razy i uważam tę paletkę za bardzo udaną i za bardzo fajnie pracujące maty i mocno napigmentowane i ładne pastele. Ja na przykład dzisiaj użyłam takiej maty, taki powiedzmy przygaszony róż i taki trochę odcień taupe. Yy, ładne błyski yy, w takich pastelowych kolorach, takich różowawo, beżowo, yy, jeszcze taki różowawo-złotawy, taki różowawy, drugi taki jeszcze trzeci w sumie, czyli tak, beżowy, ecru, kremowy, coś takiego, różowawy błysk i taki różowawo-złotawy, ładne. Ładne, twarzowe, także tak to wygląda i mogę powiedzieć, że już sprawdzały się tak całodniowo, bo na przykład wczoraj już miałam tę paletkę w użyciu cały dzień, łącznie z plażą, kąpielą, chlapnięciami. Ładnie się to wszystko sprawdziło całodniowo, także mogę powiedzieć, że paletka dobra, kredka do brwi w porządku, błyszczek fajny, zapach słodkawy, nie jest mocno lepiący, taki do znośny. <laughs> Ale fajnie cenowo wyszło, dlatego że ta paletka wyszła za jakoś dwadzieścia złotych, yy, błyszczyk wyszedł za około dziesięć złotych, czy jedenaście. A, jeszcze się zdecydowałam na podkład, który mam też na twarzy. On jest fajny, yy, ja jego nazwę... A, bo ja właściwie nie powiedziałam, jest informacja, w tym filmiku chcę poinformować o tej promocji, że można się zainteresować właśnie w Super-Pharm, jest też promocja na inne marki. Yy, ale taki typowy haul właśnie z tymi rzeczami, też haul z T K Maxx, w sumie nie jeden, zbiorczy, będzie, więc tak zapowiedziowo. Dlaczego ja się zdecydowałam na produkty z Eveline? Bo wiem, że one są budżetowe, ale w porządku.
I wiedziałam, że te podkłady, jakieś takie produkty do twarzy mi się sprawdzały generalnie. Miałam jakiś korektor, miałam jakiś podkład. Ten podkład, nazwę to właśnie tam będzie podana, ale albo tu pod filmikiem w komentarzu bądź w opisie dodam. Ten podkład, ym, były testery, spodobała mi się konsystencja, że jest taka lekka i ona jest taka właśnie lekka na lato, ładny, świeży zapach, ym, ale to jest taki bardzo delikatne krycie. Mi się generalnie sprawdza, niemniej może on jest trochę zbyt, y, ma taką właśnie zbyt płynną konsystencję, może jednak trochę. Nie wiem, czy bym się zdecydowała jeszcze raz. Y, z paletki jestem bardzo zadowolona, kredka jako tako, błyszczyk w porządku, y, podkład w porządku jako tako, ale myślę, że on może być super do mieszania z czymś, do dodania, y, z takim dodaniem do niego odrobiny jakiegoś trochę cięższego, na przykład takiego, który jest dla nas zbyt ciężki. Ja mam na przykład taki pewien produkt, y, podkład, który jest podkładem w ogóle określonym jako taki nawilżający i w ogóle miał być super lekko i w ogóle, ale jest dla mnie zbyt ciężki, bo ja generalnie raczej lekkie formuły wybieram na twarz. I on jest dla alergików z tego A A i tak dalej i zawsze mi się sprawdzały w ogóle podkłady z tej marki, natomiast z tym coś nie do końca, jest trochę zbyt toporny, ale właśnie wydaje mi się, że do łączenia z tym z Eveline będzie dobrze. Tamten zbyt toporny, ten może zbyt płynno lekki i właśnie będzie może nie pół na pół, może tamtego tylko troszeczkę, bo tamten zbyt mi w sumie yy, już po kilku użyciach wysuszał yy, buzię, więc yy, jako mały dodatek tamtego cięższego do tego lekkiego z Eveline myślę, że będzie dobrze. Także zapraszam serdecznie na nowe nabytki właśnie te kosmetyczne, co jest rzadkością, bo tak jak mówię, unikam zakupów <laughs> kosmetycznych. Czasami coś tam w T K Maxie utrafię i skorzystam, skuszę się. Myślę, że nawet bardziej na jakieś produkty pielęgnacyjne i mam też właśnie nowe nabytki z T K Maxa, to też będzie właśnie taki filmik zbiorczy. Ale co jeszcze? Więc od razu, właśnie też od razu był ten makijaż dnia. Jeżeli chodzi o, o co jeszcze chciałam powiedzieć? O perfumach dnia to powiem z drogi. Teraz mi się kończy pranie i wychodzę. Mam trochę spraw do załatwienia w Sopocie, w Gdańsku, w Gdyni, także dzisiaj będzie taki trochę um, zalatany dzień. Um, myślałam, że wkomponuję w to jeszcze kąpiel, plażę, pływanie, ale jest chłodniej, także może i dobrze, bo byłoby zbyt na wariackich papierach. To jest właśnie ten mój problem, że ja mam bardzo dużo czasami czasu, ale jednocześnie ogrom rzeczy sobie wymyślę. Normalny człowiek by sobie wymyślił, nie wiem, pięć rzeczy, a ja sobie wymyślę jedenaście i potem się robi problem. Wszystko takie, wszystko bym chciała, a doba jest ograniczona.
Yy, co jeszcze chciałam powiedzieć? Innym z zapachów dnia jest dziewięć i pół tygodnia w wersji klasycznej, czyli Nueva y Media Semana Piel del Cuerpo, ale też wersja versus Lolita. A sobie tak sprawdzam, porównuję, sprawdzam po czasie, w ogóle jest już dużo więcej yy, nowych wersji dziewięć i pół tygodnia, bo na przykład wersja z rabarbarem, wersja z większą ilością wiśni, czyli yy, Nueva y Media Semana G. Ym, też jeszcze większą ilością wiśni, to się nazywa Guinda Inocente, czyli niewinna wiśnia. Yy, nie wiem jeszcze, jaka będzie nazwa tego zapachu, właśnie tej cielesności, intymności, tego klimatu dziewięć i pół tygodnia, ale z rabarbarem, który jest gotowe. Myślę, że może... Hmm. Już były te wersje Claridad, tylko jasność. Ym, nie wiem, jeszcze muszę się zastanowić, jak ym, kwestia tego rabarbaru. Czy w nazwie zawrzeć rabarbar, czy w nazwie zawrzeć jego kolorystykę, czyli różowość i połączyć to z jasnością. Jeszcze muszę się zastanowić. Też kwestia, jakie nazwy już są. Może sobie rozpisać wszystkie z tej właśnie serii dziewięć i pół tygodnia i wtedy sobie dopasować tę ostatnią. Jeszcze w, yy, nazwę do tej ostatniej i jeszcze w ogóle jest wersja dziewięć i pół tygodnia z niuansami różnych odsłon mandarynki. Także jest klasyczna z niuansem maliny, później była z wiśnią porzeczką, później była z większą ilością wiśni, w ogóle ogromna ilość wiśni i też ten dodany klimat dziewięć i pół tygodnia. Niuanse mandarynki w międzyczasie też były na tle dziewięć i pół tygodnia, czyli to jest szósta wersja, no i jak dobrze liczę, siódma z kwestią rabarbarowości. Mi bardzo zależało na dziewięć i pół tygodnia właśnie z rabarbarowością, ponieważ ten klimat jest dla mnie niesamowicie fascynującym klimatem i takim iskrzącym, i dystansującym, i po prostu pięknie się rozwijającym, fenomenalna baza po czasie, bardzo dobre parametry, taka właśnie cielesność, intymność, taki właściwie magiczny klimat i taki zapach eksperymentalny i intrygujący i szlachetny. No i takie arcydzieło, jeżeli chodzi o takie kremowości, cielesności, przełamania, kontrasty. Właśnie zależało mi na wersji z rabarbarem, ponieważ jest to składnik różowy, który bardzo lubię yy, i wiedziałam, że to będzie taki zapach z tym klimatem, co mówię, dziewięć i pół tygodnia, które bardzo lubię i rabarbarowości również, czyli takie połączenie wiedziałam, że będzie mi się bardzo dobrze yy, nosiło. Takie, takie właśnie połączenie, ale od razu powiem, że już jest też wcześniej była yy, wersja Infancia Claridad.
Czyli y, Infancia Jasność i ona miała taki klimat cielesny, intymny w stylu dziewięć i pół tygodnia i właśnie dużo tej różowości, rabarbarowości Infancji, czyli wariacja na temat Infancji, którą uwielbiam. Infancja dziewięć i pół tygodnia, czyli Nueve y Media Semana Piel del Cuerpo, to są właśnie takie zapachy, które ja bym w kółko mogła dorabiać i nosić, po prostu fascynujące dla mnie. Yy, przepiękna kremowość i przepiękna różowość i właśnie ten dystans i ta nieinfantylność. Yy, zapachy, z których jestem ogromnie dumna, co nie znaczy, że z innych nie, ale po prostu z tych jestem przeogromnie dumna i wielokrotnie już dorabiane były mililitry i właśnie doczekały się wielu wariacji na swój temat i yy, właśnie w sumie też Claridad, yy, Infancia Claridad można też było podciągnąć w sumie pod i miniserię Infancja, i miniserię yy, dziewięć i pół tygodnia. Także można by było w sumie pokusić, że jest osiem, ale tutaj jest inna, inne ujęcie, niuanse rabarbaru. Także to nie jest to samo, co Infancia Claridad. Ta wersja dziewięć i pół tygodnia z rabarbarem jest inna, ale myślę, że obie będzie mi ogromnie miło nosić i oba są bardzo um, i cielesne, i kobiece, i takie właśnie mm, przyciągające, dystansujące i właśnie takie szlachetne i yy, takie właśnie one mają w sobie i kobiecość, i seksualność, i cielesność, także bardzo ciekawe propozycje.